Na taśmie.
A niedobry podstępny Krzysztof Kasprzak. Zrobił taki numer w finale. Dał się nabrać.
Tak staremu zawodnikowi.
Dał się nabrać Bali. Wyścig czwarty przed nami. Wyścig znakomitej obsady. Bartosz Zmarzlik na torze pierwszym, na drugim faworyt gospodarzy, ale nie tylko ich. Janusz Kołodziej z trzeciego i czwartego Falubaz Zielona Góra. Patryk Dudek w białym kasku i w żółtym z najbardziej zewnętrznego pola Jarosław Hampel, wicemistrz świata. No tutaj wszyscy ostrzą sobie zęby, ostrzą pazurki na walkę Kołodzieja z Hampelem. Im daje się główne szanse, główne atuty w walce o tytuł indywidualnego mistrza Polski. Gdyby to był turniej jednodniowy klasyczny, to byśmy mówili, że mamy mały finał już w czwartym wyścigu. Który z nich będzie lepszy? A może Dudek, a może Zmarzlik, młodzieżowcy. Ostatni start, ostatni sezon Patryka Dudka w gronie juniorów. Jedziemy po raz czwarty, świetna obsada. Zmarzlik, Kołodziej, Dudek i Hampel. Taśma w górę, wszyscy równo, dobrze z czwartego Hampel, ależ wystrzelił, no tak jeździ wicemistrz świata, a wjeżdża jeszcze pod Kołodzieja w kasku białym. Patryk Dudek, Kołodziej jest u siebie, jest w swoim domu, jest w jaskółczym Gnieźnie i Kołodziej po zewnętrznej nad Hampelem, jednak nie, jednak mały się broni, ależ walka, ależ wyczynia cuda, jest piekielnie szybki, no ma rakietę Kołodziej, nie ma żadnych wątpliwości, dopiero co wyprzedził Hampela, a teraz już jest daleko, daleko z przodu. Musi bronić się Hampel, bo atakuje kolega Patryk Dudek. Jeszcze teraz udało się, teraz zyskał kilkanaście metrów Hampel nad Dudkiem. Od początku czwarty jest Bartosz Zmarzlik. Janusz Kołodziej daje sygnał, daje wielki komunikat, że będzie tutaj być może celem nieosiągalnym. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jest zabawa, jest fan. A teraz jeszcze raz zbliża się Dudek do Hampela i próbuje tego, co zrobił wcześniej Kołodziej. Widział to Dudek przed sobą doskonale po zewnętrznej. Przymknięty gaz, Hampel, jeszcze jeden atak. Kto będzie drugi? Hampel, żółty kask czy Dudek biały? Dudek, Dudek wygra z Hampelem. Wygrał, tak jest! Drugi był Patryk Dudek, trzeci przyjeżdża Jarosław Hampel, czwarty Bartosz Zmarzlik. Krzyknąłem, bo tak mi się wydawało. Potwierdzasz, że Dudek wyprzedził?
Ale tak, myślę, że Patryk na tych ostatnich metrach wyprzedził o pół koła Jarka, który chyba tak troszeczkę w tym wyścigu na zmarzniętego bardzo wyglądał, bo po tym dobrym pierwszym łuku potem jakoś Jarek no, nie mógł znaleźć tej ścieżki, nie mógł ten motocykl jechać tak płynnie, przede wszystkim na wejściach w łuk, jak nas Jarek już przyzwyczaił.
Mamy powtórkę tego finiszu. No tak, Patryk Dudek był drugi zdecydowanie. No mówisz, że zmarzł, no bo on zakłada, że czapkę na zimę to zdobędzie dopiero wieczorem dzisiaj. Na razie w parkingu bez czapki. Czapka jest dopiero do wygrania. Właśnie, miałem ciebie zapytać, Adam, jak to wygląda, że tak powiem, fizycznie. Ale to może za chwilę. Oglądamy ten start, bo tutaj naprawdę działy się rzeczy fantastyczne.
Tutaj bardzo dobry start Jarka i wyjście z pierwszego łuku. Tu już napędzał się powoli Janek Kołodziej, który no musiał najpierw uporać się z Patrykiem Dudkiem. Zaatakował od razu już przy bandzie, no może po środkiem toru. Wysunął się na prowadzenie, to jeszcze Jarek odparł ten atak, ale wjechał w ten łuk i troszeczkę ten jego motocykl stracił ciąg. Tak jakby była tam bardzo śliska nawierzchnia i potem troszeczkę musiał wyłamać motocykl, a Janek już po tym odsypanym już nie przeszkadzała mu szpryca z tylnego koła Jarka. No i tylko odjeżdżał, a Jarek jeszcze na końcu musiał uznać wyższość młodszego kolegę z reprezentacji. A myślę, że ten wyścig właśnie a propos tych statystyk, które już tutaj przytaczałeś, no to jeżeli dzisiejszy finał wygrałby właśnie Patryk Dudek lub Bartek Zmarzlik, no to już uczyniliby ten pierwszy krok, że Tomasz Gollob mógłby się bać, bo to jednak ci najmłodsi zawodnicy mają szansę zdobyć jeszcze tyle tytułów, co znakomity Tomasz.
Tomasz Gollob, nawiązując tutaj do tego, co mówisz, co sugerujesz, co przewidujesz i świetnego ewentualnie występu Patryka Dudka. Gollob jest jedynym